Bo jak słucham Wiewióra, to mi się płakać chce czasami, mimo że on udaje filozofa.
Słyszałem, że obstawiasz.
Obstawiam.
Z jakim skutkiem?
Stuprocentowe wygrane.
No.
Chociaż tak jak mówisz, no Szeliga ma pierdolnięcie w ręku. <laughs>
Cześć, jesteśmy nad Wisełką i w tę piękną pogodę przepytuję was z tego, kto zwycięży na gali Fame 14. Możecie się cofnąć do pierwszego odcinka, a jak nie, to zapraszam teraz na kolejne 5 starć. Mateusz Kaniowski. Max, od kiedy oglądasz Fame MMA?
Ach, tych edycji już trochę było.
Siemanko, jak się nazywasz i od kiedy oglądasz Fame?
Siemanko, Łukasz Adamowski, od pierwszej edycji w sumie.
Karol, oglądam od trójki albo szóstki, jakoś na początku.
Słyszałem, że obstawiasz.
Obstawiam.
Z jakim skutkiem?
Stuprocentowe wygrane.
No to
Dwa razy obstawiałem, dwa razy wygrałem.
wszystkie walki?
Tak. Znaczy kupon tam był łączony chyba po 6 walk razy 2.
Panie i panowie, dużo zarobicie z tym gościem. Siemanko, jak masz na imię, od kiedy oglądasz Fame MMA?
Siema, nazywam się Kuba, oglądam Fame MMA od pierwszej gali.
Czyli rozumiem, że nam doskonale powiesz, kto tutaj wygra.
No tak, spróbuję.
Siemanko, jak się nazywasz, od kiedy oglądasz Fame?
Siema, Kacper nazywam się, no i oglądałem parę razy Fame.
Kto zwycięży starcie Mateusz Murański kontra Alan Kwieciński?
Wygra je Alan Kwieciński, bo to jeżeli to jest w MMA, a Alan ma mocny parter, to Muran tam tymi cepami nic nie zrobi. Także wydaje mi się, że to będzie dosyć proste starcie dla Alana mimo wszystko, że z Tańculą było dużo ciężej.
A nie wydaje ci się, że go tak Murański prowokował podczas ich face to face'a, że może Alan nie wytrzyma i wpadnie na jakąś bombę od Murańskiego?
Nie, wydaje mi się, że Alan by jeszcze bardzo chętnie po walce zawalczył z tatą Mateusza, więc generalnie wydaje mi się, że jeżeli tak prosto ocenia Mateusza, to tak będzie. I że mimo wszystko to jego K1 może w momencie, w którym dostanie jakby, to zejść w nogi, a wydaje mi się, że Mateusz tego nie potrafi po prostu.
Szczerze, no, wiem, że Muran wszystko dużo podkręca w tym, jak się wypowiada, w tym, jak podkręca te spiny, tego animozję z innymi postaciami tych gal, ale szczerze nie potrafię go znieść, jest strasznie odklejony, więc moje sympatie idą tutaj w stronę jego oponenta. Alanik, myślę, powinien go rozłożyć, chociaż no, typerzy wskazują inaczej, więc zobaczymy.
Nie, Alanik jest dużym faworytem.
Jest faworytem, a no to tym bardziej, jakbym miał postawić, to oczywiście na Alanika.
Według mnie Alanik, ze względu na to, że no dużo dłużej ćwiczy, chociaż Murański też się rozwinął. Myślę, że będzie walka wyrównana i raczej na punkty, bo tutaj nie spodziewam się, żeby Alanik przez nokaut wygrał.
Alanik. Myślę, że jest bardziej przygotowany. Muran to jest świat, o którym nie mamy pojęcia.
To Alan, trenuje w WCA w Warszawie, wydaje się lepszy.
A Mateusz Murański nie ma tytanowej szczęki, żeby wygrać?
No nie wiem, może wujek Władek się w nim włączy i wtedy może wygrać.
Następne starcie, które jest bardzo emocjonujące, Szeliga kontra Park.
Park przychodzi teraz do organizacji i wyzywa tam Polaka, Ferrariego i tak dalej, a wydaje mi się, że od Szeligi dostanie i na tym się skończy po prostu jego udział w Fejmie. No jakby najpierw w ogóle się zgodził na zasady tego, to miało być w rzymskiej klatce i boks czy K1, coś takiego miało być na początku. Później jego menadżer mówi, że on się nie zgodził, tylko menadżer. Nie wiem, pokręcona sytuacja, ale to wydaje mi się, że Szeliga to po prostu wygra.
Oj, no tu przyznam, że to jest ciekawa walka. No Szeliga to jest byk, nie wiem, ile tam jest różnica kilogramów między nimi.
O, będzie około kilkunastu.
No właśnie, no z tego, co dobrze pamiętam, Szeliga podczas ostatniej walki Walnął chyba najmocniej, najładniejsze KO w historii chyba całej federacji, więc raczej stawiam na Szeligę, pomimo że Norman Parke jest spoko i jakby nie mam nic do niego osobiście, tak jakby do samej postaci, ale chyba to będzie raczej Szeliga.
Według mnie Norman wygra, przez no, doświadczenie w UFC nawet walczył, to jest największa organizacja na świecie. Chociaż tak jak mówisz, no Szeliga ma pierdolnięcie w ręku. <laughs> Będzie ciekawie, obstawiam Parkę.
Norman Parke. Doświadczenie robi swoje mimo wszystko, mimo że ten jest większy od niego, no ale Norman ma stalową głowę.
Wydaje mi się, że walkę może wygrać Norman Parke, ponieważ walczy w UFC, no i dobrze potrafi się bić zarówno w parterze, jak i w stójce.
A Szeliga?
No Shelly to chyba, że leci jakiś lucky punch, knockout. To wtedy może wygrać.
Piotr Szeliga może mu strzelić dobrego, dobrego tego gonga, jak to mówi, ale myślę, że Park to może go zrobić, jak to się mówi, technicznie, nie? Może go zmęczyć, jak to mówią, nie?
No to musisz podjąć decyzję.
No mi się wydaje, że Park.
Kolejne starcie Krycha kontra Wiewiór.
No i teraz powiem ci tak, zazdroszczę generalnie tego, że ty możesz z nimi rozmawiać, przysięgam. To jest fenomenalna praca, ale powinieneś mieć płacone razy dwa, nie? Bo jak słucham Wiewióra, to mi się płakać chce czasami, mimo że on udaje filozofa. A Krycha znowu jak usłyszy temat nauki, szkolnictwa i tak dalej, to też się zamienia w bestię.
A ja tak naprawdę całe życie musiałem chodzić do szkoły i chuj.
I wydaje mi się, że to będzie walka równa bardzo, ale wydaje mi się, że Krycha tym jednak szkolnictwem swoim i tą wiedzą, że zamiast do szkoły chodził na treningi, po prostu wygra tą walkę.
Tak naprawdę mogłem iść pokopać w sobotę tylko kurwa na halę pół godziny czy godzinę.
Starcie dwóch wybitnych filozofów, czyli Krycha kontra Wiewiór.
Obstawiałbym tego Wiewióra ze względu na to, że jest bardziej popierdolony delikatnie. <laughs> Chociaż ciężko tutaj mówić o skali, kto jest gorszy, ale chyba raczej Wiewiór.
Czyli czy jest gorszy, czyli wygra?
Gorszy pod względem takim, że jego psycha może się nieźle odpalić podczas tej walki i tak naprawdę może wydobyć z tych swoich zasobów niepoczytalności zasoby siły, no i przekształcić się na zwycięstwo.
Krycha ma zajebisty ranking 7-1 czy 6-1, no ale myślę, że Wiewióra nie przejdzie. Wiewiór jednak ma dużo lepsze zapasy i no, nawet UFC Kryście nie pomoże.
Co tam zadecyduje? Taka najważniejsza rzecz.
Myślę, że sprowadzenie na glebę, no i Wiewiór go doświadczeniem tam zje. Chociaż może Krycha zadziwić, potrafi. <laughs>
Decyzja albo remis. Raczej się to nie skończy nokautem, znaczy na pewno się to nie skończy nokautem, ale bardziej obstawiałbym w remis.
A poddanie?
Nie.
No dobra, ale nie powiedziałeś, kto wygra.
Wiewiór raczej. Raczej Wiewiór. No Krycha miał takich przeciwników pół na pół, a Wiewiór myślę, że dużo pokazał bardzo. Tym bardziej on tam chyba na początku walczył z tym takim wielkim. No i tam bardzo dużo pokazał, raczej nie pęka.
Kto będzie mistrzem?
Wiewiór.
Wydaje mi się, że może wygrać Wiewiór, bo ma dobry parter.
XAYoo kontra Nitrozyniak.
No to XAYoo złamał nos ostatnio i bez przemieszczenia. I nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że jak Nitro go trafi 2-3 razy w ten nos, to on się rozleje, pójdzie krew, oczy też będą przymknięte przez to. I wydaje mi się, że Nitro mimo tego, jak się pokazał, to już wie, z czym to się je. Miał swój debiut, 3 rundy jakby walczył cały czas i wydaje mi się, że dla niego nie będzie teraz problemem, żeby wygrać z XAYoo, który ma pęknięty nos.
Czyli porażka z Unboxallem jest przyczyną tego, że teraz zwycięży.
Porażka z Unboxallem jest takim upokorzeniem, że już gorzej być nie może, więc musi wygrać.
Aha, to jest ciekawe, no oczywiście Team XAYoo, ale wyjaśnię też dlaczego. No, Nitro przy ostatniej walce spuchł, to tak naprawdę po pierwszej rundzie, no nie oczekiwałem niczego więcej, no może trochę bardziej, że no, dłużej wytrzyma. No, XAYoo oczywiście faworyzuje cały jego team, więc dla mnie to jest oczywisty wybór. Zakola w tym wypadku wyglądają, wygrywają z paleniem papierosków, więc prosta decyzja.
Według mnie XAYoo. Nitro mega słabo się pokazał na tej pierwszej walce z Unboxallem, także według mnie XAYoo.
Wuja, zdecydowanie. Myślę, że się nauczył dużo w pierwszej walce. XAYoo poza tym ostatnio dosyć spora kontuzja. Nie wiem, jak sobie z tym poradzi psychicznie, że po jednym ciosie taka kontuzja, złamany nos, może psychicznie nie wytrzymać tego, a wuja jednak wie już, jak się walczy.
No to Nitro, wuja wygra na pewno.
Już gdzieś to słyszałem.
Myślę, że Nitro wygra, nie? To dokładnie to nie wiem, ale tak stawiam, nie?
I teraz twój ulubieniec hejter kontra Dawid Malczyński.
No i tak jak ostatnio nim Nikola rzuci, mu się odkleiło i palce w oczy wkłada, tak teraz Malczyński nim rzuci i mu tam nawkłada w parterze kilka ciosów i będzie po walce.
No szczerze, no tutaj hejtera walkę ostatnio oglądałem, no nie popisał się moim zdaniem specjalnie, Malczyński ma już dużo doświadczenia, moim zdaniem prosty typ na Malczyńskiego.
Tutaj Malczyński bez dwóch zdań.
Malczyński. Widziałem jego treningi, widziałem ostatnią walkę, no bardzo dużo pokazał. Myślę, że bez problemu Malczyński.
Dawid Malczyński, chuda ręka, szczęka pęka.
Bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i wzajemnie.
Dzięki wielkie, trzymaj się stary.
Ja też, dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję ci za udział i miłego oglądania gali.
Dzięki nawzajem, pozdrawiam wszystkich.
Tak więc już wiecie, jak widzowie typują Fame 14. Teraz nic tylko czekać na to, żeby zawodnicy weszli do klatki i pokazali nam, że to wy macie rację. Mateusz Kaniowski, widzimy się na gali.